Siemano, dzisiaj pogadamy sobie o wewnętrznej potrzebie samorealizacji. I to polega na tym, że albo dam Ci historyjkę. Masz dwóch osobników. Masz X i Y. I X, wyobraź sobie, wstaje rano i na przykład ma jakąś misję od rodziców. I na przykład cały dzień go nie ma w domu i on po prostu wraca do domu i jest smutny, bo po prostu ma wewnętrzną potrzebę samorealizacji, ale nic nie zrobił swojego, co go jara. Nic nie zrobił dla siebie, tylko musiał wykonać jakieś zadanie bojowe. A z kolei drugi człowiek nie ma takiej potrzeby wewnętrznej i zrobił te zadanie, wraca do domu, w ogóle zero pomyślunku, wraca sobie na telefonik, scrolluje sobie, zajmuje się czymś, ogląda YouTube'a i idzie spać, jak gdyby nigdy nic, taki nieświadomy. I właśnie to jest ta wewnętrzna potrzeba samorealizacji, że jeżeli ktoś cię na przykład wyprowadzi z twojego rytmu, to po prostu czujesz niepokój, że nie możesz na przykład zrobić x rzeczy takiej, która cię rozwija. I ja tak na przykład mam, jeżeli na przykład mam dzień, że wychodzę poza dom, to mnie czasami łapie niepokój, że ja na przykład nie poczytałem danego dnia, nie wiem, z 3 godziny, bo teraz sobie taką poprzeczkę dałem, 3 godziny czytam dziennie i jak ja tego nie nabiję, to po prostu, wiesz, jest taki niepokój, że tej wewnętrznej potrzeby się nie zrealizowało. Więc jak ja wiem, że na przykład gdzieś będę wychodził i nie uda, będzie ciężko to zrealizować, to staram się po prostu lepiej według mnie wtedy wstać wcześniej, zrobić to od razu z rana, odbębnić nawet na czczo i po prostu mieć to z głowy. Ale według mnie taka wewnętrzna potrzeba realizacji jest ważna, ponieważ no to dobrze świadczy o tobie. Jeżeli w tobie jest taki, tli w tobie taki płomień, że ty po prostu musisz coś ze sobą zrobić produktywnego, bo po prostu będziesz miał moralniaka, to bardzo dobrze, to jest bardzo dobre. To świadczy o tym, że już po prostu jesteś dojrzałym człowiekiem i że po prostu masz żelazne, wysokie wartości i standardy. Więc za takie coś propsy. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz, zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.